Otrzymaliśmy pismo, e, najpierw zacznę od pisma ze Straży Pożarnej z Józefowa. To jest nie z Józefowa, tylko z Otwocka. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej przysłała nam takie pismo. W nawiązaniu do treści artykułu Niefrasobliwość przyczyną pożarów zamieszczonego w tygodniku regionalnym z dnia dwunastego marca pragnę poinformować Pana Przewodniczącego, co następuje. W jednostce ratowniczo-gaśniczej K P P S P Otwock zatrudnionych jest siedemdziesięciu pięciu funkcjonariuszy pełniących służbę na trzech zmianach. Etatowa obsada każdej zmiany to dwudziestu pięciu strażaków. Codziennie pełni służbę minimum czternastu funkcjonariuszy. Niezależnie od powyższego, celem zapewnienia optymalnych warunków realizowania zadań ratowniczo-gaśniczych funkcjonuje system stałych całodobowych dyżurów domowych kierownictwa Komendy Powiatowej. Oficerowie i aspiranci pełniący dyżury domowe z wypowiedzenia komendanta powiatowego uczestniczą we wszystkich większych lub bardziej skomplikowanych akcjach ratowniczo-gaśniczych. Ufam, że przedmiotowa informacja pozwoli osobiście oraz szerokiemu gronu radnych na uzyskanie bardziej kompleksowego obrazu stanu bezpieczeństwa pożarowego oraz struktury i zasad funkcjonowania Państwowej Straży Pożarnej w Otwocku. Pragnę w tym miejscu nadmienić, że zdaniem komendanta powiatowego P S P w Otwocku ochotnicze straże pożarne stanowią istotny element w obszarze szeroko rozumianego systemu bezpieczeństwa naszego powiatu. Jednoznacznie odzwierciedlają to dane statystyczne dotyczące wyjazdów do akcji. W dwa tysiące ósmym roku K S P w Otwocku odnotowała tysiąc pięćset pięćdziesiąt wyjazdów, z czego aż w tysiąc dwieście czternastu, a zaangażowani byli również druhowie z dwudziestu siedmiu jednostek O S P, w tym jednostka O S P Józefów. Z wyrazami szacunku koma-, ko-, komendant powiatowy Straży Pożarnej w Otwocku.